W zależności od tego, co robimy, patrzymy na ten umysł i na to, co w tym naszym umyśle się znajduje z różnych perspektyw. W odniesieniu do młodzieży, z którą pracuję, to jest praca polegająca na wzmacnianiu potencjału intelektualnego młodych ludzi. Trenujemy pamięć, trenujemy logiczne myślenie, koncentrację, umiejętność takiego logicznego, ale też twórczego myślenia. Ja jestem także trenerem mnemotechnik, więc te informacje o tym, jak zapamiętywać w sposób inny niż zakuwanie na pamięć, ponieważ absolutnie nie jestem zwolenniczką tego typu podejścia, tej młodzieży przekazuję, po to, aby po prostu było tym młodym ludziom, nieco starszym lub nieco młodszym, ale nadal młodym, łatwiej, czy to w szkole, czy potem w życiu, bo jeżeli raz nauczą się tego, jak zapamiętywać skutecznie, będą z tego mogli korzystać przez całe życie. Ale też jeżeli już w młodym wieku zaczną trenować te swoje funkcje poznawcze, czyli na przykład pamięć, to będzie to owocować tak naprawdę przez całe życie.